Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kórniku, placówce naukowej powstałej w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe: nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich wykładów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. Dzisiejszy wykład wygłosi pani magister Joanna Kijowska-Oberc z Zakładu Biologii Rozwoju. Z wykładu dowiemy się między innymi, w jaki sposób ekstremalne temperatury czy niedobór wody zaburzają równowagę w komórkach nasion i w jaki sposób możemy wyłonić populację drzew, których nasiona charakteryzują się większą odpornością na stres wywołany zmianą klimatu.
Istnieje wiele dowodów naukowych na to, że zmiana klimatu wywiera wpływ na nasiona wielu gatunków drzew. Brak dostatecznej ilości opadów deszczu czy też fale upałów mogą sprawić, że stracą one zdolność do kiełkowania. Czy nasiona drzew leśnych są w stanie przetrwać suszę? I jaki ma to związek z ochroną bioróżnorodności w lasach? W dzisiejszym wykładzie udzielę odpowiedzi na te pytania. Nasilająca się w rezultacie zmian klimatu susza powoduje śmiertelność drzew na niespotykaną dotąd skalę. Gatunki żyjące w warunkach zmieniających się wskutek globalnego ocieplenia doświadczają stresu. Nagle ich dostęp do życiodajnej wody zostaje ograniczony. Stres może zaburzać rozwój rośliny w różnym stopniu na poszczególnych etapach jej życia, a nawet doprowadzić do jej śmierci. Ale to nie wszystko. Stres może również sprzyjać adaptacjom, czyli stymulować drzewa do zmian w budowie lub fizjologii mających na celu przystosowanie się do życia w nowych warunkach. Zdolność nowego pokolenia drzew do przetrwania w niesprzyjającym środowisku wykształcana jest w zależności od tego, jakie warunki klimatyczne oddziałują na ich drzewa rodzicielskie, a także na dojrzewające nasiona, z których nowe pokolenie się rozwinie. Na przykład, jeśli dąb szypułkowy żyje w klimacie surowym, gdzie sumy opadów są niższe, a różnice temperatur między latem a zimą większe, wówczas siewki, które wyrosną z dojrzewających na nim żołędzi, będą bardziej odporne na suszę, upały i przymrozki. Nasiono, pierwsza faza rozwojowa drzewa, odgrywa zatem niezwykle ważną rolę w procesie adaptacji do warunków pojawiających się w efekcie zmian klimatu.
Konsekwencje suszy i wysokich temperatur sięgają bowiem w głąb tkanek nasion i to już w okresie ich dojrzewania na drzewie. Jak się to dzieje? Spadek zawartości wody w komórkach roślinnych ma wpływ na wszystkie procesy życiowe. Gdy komórki tracą wodę, w ich wnętrzu następuje wiele zmian. Uszkodzeniom ulegają błony, z których zbudowane są organelle odpowiadające za poszczególne funkcje komórki. Są to między innymi błona komórkowa, która otacza komórkę oraz zapewnia wymianę substancji i informacji między środowiskiem zewnętrznym a wnętrzem komórki. Chloroplasty, które dzięki zawartości barwników fotosyntetycznych absorbują energię słoneczną, czy też mitochondria, dzięki którym z glukozy uzyskanej w procesie fotosyntezy uzyskiwana jest energia konieczna do funkcjonowania komórek. Żeby zrozumieć, w jaki sposób dochodzi do uszkodzeń tych błon, musimy przyjrzeć im się z bliska. Błonę wewnątrzkomórkową tworzy tak zwana dwuwarstwa lipidowa. Na zdjęciu czerwonymi strzałkami oznaczono widoczną dwuwarstwę otaczającą różne organelle. Można tu zauważyć błonę chloroplastu, błonę mitochondrium oraz otoczkę jądra komórkowego. Widoczny teraz model przedstawia budowę dwuwarstwy lipidowej. Budująca błony w komórkach dwuwarstwa lipidowa jest strukturą złożoną z dwóch warstw cząsteczek fosfolipidów. Pomiędzy cząsteczkami fosfolipidów znajdują się białka błonowe. Możemy je sklasyfikować ze względu na pełnione funkcje. Są to białka transportowe umożliwiające przenoszenie substancji przez błonę, enzymy, dzięki którym zachodzą reakcje niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania komórki, czy też receptory odpowiedzialne za przekazywanie bodźców ze środowiska zewnętrznego. Białka błonowe dzielimy również ze względu na ich położenie względem błony, na białka transbłonowe przechodzące przez całą grubość dwuwarstwy, białka integralne monowarstwy wewnętrznej oraz zewnętrznej, a także białka powierzchniowe, związane z powierzchnią błony poprzez słabe oddziaływania molekularne. Tak jak wszystkie organizmy, również rośliny w wielu podstawowych procesach życiowych, na przykład w oddychaniu, wytwarzają tak zwane reaktywne formy tlenu. Należą do nich rodnik hydroksylowy, nadtlenek wodoru, anionorodnik ponadtlenkowy i tlen singletowy. Są one produktami pośrednimi w licznych reakcjach chemicznych. W sprzyjających warunkach, kiedy poziom reaktywnych form tlenu jest skutecznie regulowany, ułatwiają one komunikację międzykomórkową, regulują metabolizm i wzrost komórki.
Jednak niekorzystne warunki zewnętrzne, takie jak ekstremalne temperatury czy niedobór wody, zaburzają równowagę w komórkach, co skutkuje nadmierną produkcją reaktywnych form tlenu. Taki stan nazywamy stresem oksydacyjnym. Jeśli reaktywne formy tlenu występują w nadmiarze, powodują uszkodzenie struktury i funkcji błon komórkowych, utleniając tworzące je fosfolipidy. Produkty tych reakcji zmieniają właściwości fizyczne błon. Dochodzi przez to nie tylko do ich uszkodzeń, lecz także do zaburzeń funkcji białek błonowych, utraty wody z wnętrza komórki, a nawet pękania nici D N A. Jeśli odniesiemy sytuację z wnętrza komórki do tego, co dzieje się w lesie, zobaczymy, że w efekcie omawianych procesów nasiona drzew straciły żywotność, nie rozwiną się z nich zdrowe siewki. Żywotność nasion zapewnia im zdolność do kiełkowania. Ta z kolei prowadzi do rozwoju zdrowych siewek, a w dalszej perspektywie do wzrostu dojrzałych roślin zdolnych do reprodukcji. Nasiona, których żywotność spadnie z powodu wystąpienia stresu oksydacyjnego, nie zagwarantują powstania nowego pokolenia drzew. Tymczasem to właśnie nowe pokolenie jest niezbędne dla zachowania ciągłości istnienia ekosystemów leśnych. Rośliny muszą się bronić przed zagrażającym im stresem oksydacyjnym, który, jak już wiemy, jest konsekwencją między innymi stresu środowiskowego, w tym również suszy. Z tego względu wykształciły system antyoksydacyjny, specjalną tarczę przeciw reaktywnym formom tlenu, która blokuje inicjację reakcji utleniania, a ponadto umożliwia naprawę już powstałych uszkodzeń. Do tego systemu należą zarówno specyficzne enzymy, jak też inne substancje. To właśnie tak zwane antyutleniacze, których zawartość cenimy sobie w kosmetykach i produktach spożywczych, ze względu na ich działanie przeciwstarzeniowe i przeciwzapalne. Należą do nich między innymi karotenoidy, flawonoidy czy aminokwasy. Dziś pod lupę weźmiemy prolinę, nieenzymatyczny element systemu antyoksydacyjnego. Akumulacja proliny to reakcja obronna rośliny. Stanowi ona sygnał o uruchomieniu mechanizmów związanych z przystosowywaniem się do niekorzystnych warunków środowiska. Udowodniono, że prolina reaguje z reaktywnymi formami tlenu i w ten sposób unieszkodliwia je. Prolina jest jednym z aminokwasów, cząsteczek budujących białka. Stanowi składnik między innymi wielu białek błonowych, w związku z czym chroni ich struktury, gdy jej poziom wzrasta. W ten sposób zabezpiecza białka, a nawet zwiększa ich aktywność, co usprawnia przebieg ważnych procesów koniecznych dla funkcjonowania komórki.
Ponadto prolina stabilizuje również błonę komórkową i struktury błoniaste organelli wewnątrz komórki. Na tym nie koniec. Prolina pełni ważną rolę w kształtowaniu odporności nasion na deficyt wody. Jest tak zwanym osmolitem. Oznacza to, że im większe stężenie proliny w komórce, tym więcej wody zostanie zatrzymane w jej wnętrzu. Akumulacja proliny pomaga zatem w zachowaniu zasobów wody w organach roślin, w tym również w nasionach. To zjawisko ma bardzo duże znaczenie w obliczu suszy. W trakcie dojrzewania nasion na drzewach rodzicielskich poziom proliny wyraźnie wzrasta, gdy jest goręcej i bardziej sucho. W ten sposób nasiona bronią się. Więcej proliny to lepsze zabezpieczenie przed spadkiem wilgotności, który mógłby doprowadzić do trwałych uszkodzeń i w konsekwencji do śmierci zarodka. A z nasiona pozbawionego żywego zarodka nie rozwinie się siewka. Dotyczy to zwłaszcza nasion wrażliwych na utratę wody, które klasyfikujemy jako nasiona kategorii recalcitrant. W przypadku nasion lepiej tolerujących utratę wilgotności, czyli tych należących do kategorii ortodoks, zmiany w zawartości proliny pod wpływem suszy nie będą tak zauważalne. Dlatego też poziom proliny możemy potraktować jako wskaźnik stopnia odporności nasion na stres. W tych bardziej odpornych proliny będzie mniej. Adaptacja gatunków drzew leśnych do skutków zmian klimatu jest jednym z najważniejszych wyzwań, przed jakimi stoi współczesne leśnictwo. Wykorzystanie proliny do laboratoryjnego oznaczania gatunków i populacji, których nasiona charakteryzują się większą odpornością na stres, może pomóc w łagodzeniu skutków globalnego ocieplenia. Takie nasiona będzie można wykorzystać do produkcji sadzonek, którym łatwiej będzie przetrwać suszę. Praktyka ta może stać się jednym ze sposobów ochrony bioróżnorodności lasów, zachowania bogactwa gatunkowego drzew leśnych, a zatem również wszystkich związanych z nimi organizmów w obliczu zmian klimatu.